Analiza indeksów wraz z grudniową serią kontraktów. Jak zwykle przez pryzmat technik Fibonacciego witam Państwa w poniedziałek 23 listopada. Zacznijmy dzisiaj od WIG20 w skali tygodniowej, bowiem tutaj niezmiennie istotną rolę odgrywa węzeł 2009-2020. Jak wiadomo, do niedawna ta strefa funkcjonowała jako silna, respektowana zapora popytowa, a w tej chwili jednak wydarzenia rozgrywają się poniżej tej strefy i co więcej są problemy z powrotem właśnie ponad węzeł 2009-2020. Jest to generalnie negatywny sygnał świadczący o słabości rynku warszawskiego. Tak jak sugerowałem w ubiegłym tygodniu, dopiero trwały powrót indeksu ponad właśnie górne ograniczenie analizowanego węzła wygenerowałoby taki pierwszy sygnał świadczący o możliwości rozbudowania się ruchu odreagowującego. Tymczasem na razie, oceniając obiektywnie w tej chwili wykres WIG20 w skali tygodniowej, tym wariantem bazowym pozostaje kontynuacja ruchu z opcją przetestowania kolejnego długoterminowego wsparcia 1913-1930. By taki scenariusz urzeczywistnił się, niedźwiedzie powinny doprowadzić jednak do przełamania wybronionej w ubiegłym tygodniu strefy 1960-65. To oczywiście WIG20 w skali dziennej. Strefa zadziałała bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie. WIG20 podąża ponownie w kierunku właśnie wymienionej przed momentem strefy cenowej. Choć tutaj trzeba zwrócić uwagę na relatywną słabość niestety rynku warszawskiego względem bazowych parkietów Eurolandu. Po raz kolejny ujawnia się taka właśnie negatywna cecha rynku warszawskiego. Pozytywny sygnał to w tej chwili dopiero pokonanie strefy 2047,53. Liczyłem na to, że w ubiegłym tygodniu przynajmniej bykom uda się przetestować ten właśnie przedział cenowy. Niestety takiego planu nie udało się zrealizować. W tej chwili kluczową kwestią pozostaje to, by popyt po raz kolejny uaktywnił się jednak w przedziale 1960-65. Gdyby już w tym momencie doszło do wzrostu aktywności popytu, to oczywiście wykres moglibyśmy zacząć analizować pod znakiem takiej na razie jedynie hipotetycznej formacji A, B, C. No i to D gdzieś wypadałoby tutaj w rejonie 47,53. Jeśli chodzi o kontrakty, negatywna próba pokonania oporu 2040-47. Można powiedzieć, że to, co dzieje się w tej chwili na rynku, to właśnie konsekwencja tego nieudanego ataku byków na wymieniony węzeł podażowy.
Dzisiaj doszło do naruszenia strefy 2002-2007, to tylko lokalne intradayowe wsparcie techniczne, no niemniej jednak popyt ma w tej chwili problem z wykreowaniem ruchu powrotnego. Jeśli widać, że ta strefa zaczyna funkcjonować jako lokalny opór techniczny, choć tak naprawdę od kilku godzin mamy do czynienia z wyjątkowym marazmem, sporadycznie dochodzi do zawierania transakcji. Generalnie nie jest to dobry sygnał w kontekście dość dynamicznego uderzenia podaży w porannej fazie handlu. No niemniej jednak tutaj bym zwrócił również uwagę na wsparcie 1984-87, kilka ciekawych zniesień wewnętrznych, więc jeśli udałoby się bykom wybronić ten właśnie węzeł i następnie powrócić ponad obszar 2002-2007, niewykluczone, że popyt uaktywniłby się wówczas w jeszcze większym stopniu, a z takim sygnałem mielibyśmy do czynienia dopiero w momencie pokonania lokalnego oporu 2020-2024, natomiast tym kluczowym węzłem podażowym pozostaje historycznie potwierdzony obszar 2040-47. Z kolei w przypadku pokonania strefy 84-87 kontrakty powróciłyby najpewniej tutaj do tego bazowego wsparcia 1964-69. No i bardzo krótko indeks DAX. Tutaj cały czas wydarzenia rozgrywają się w rejonie bardzo ważnego oporu technicznego 11 225, 11 272. Z kolei na indeksie S&P doszło niemalże do przetestowania pojedynczego zniesienia 88,6, poziom 2105, więc zarówno indeks DAX, jak i S&P, te indeksy znajdują się w rejonie stosunkowo istotnych zapór podażowych. Tutaj w kontekście oporów technicznych tak naprawdę całą tą kilkumiesięczną pokazywaną w tej chwili konsolidację możemy w taki klasyczny sposób traktować jako bardzo ważną zaporę podażową z górnym ograniczeniem tej właśnie strefy, tak to nazwijmy, czyli poziomem 2134. Dla mnie negatywnym sygnałem <clears throat> technicznym byłoby jednak dopiero pokonanie wsparcia 2028-35 wraz z tą przebiegającą tutaj median line. W takiej sytuacji, o czym wspominałem w ubiegłym tygodniu, wykres należałoby zacząć analizować pod kątem dość rozbudowanego, na razie jedynie hipotetycznego układu A, B, C i D. Dziękuję bardzo.